Trenerze, to jest trzeci sparring podczas tego zgrupowania. Jak ocenia pan to dzisiejsze spotkanie wygrane 3-0?
No, oceniam pozytywnie, jeśli patrzymy na wynik, bo zawsze zwycięstwo cieszy. Natomiast mecz był grany w trudnych warunkach. Woda, która stała na boisku, na pewno przeszkadzała w naszej grze, bo tutaj nie dało się grać takimi bardzo skomplikowanymi środkami, tylko raczej prostota brała górę. Stąd momentami było dużo takiej walki, dużo chaosu, niedokładności w grze, ale ważne jest to, że ta jednostka treningowa, jaką to była ta gra kontrolna, się odbyła i wszyscy są zdrowi. To jest najważniejsze, że pomimo trudnych warunków nikt nie nabawił się żadnego urazu, żadnej kontuzji.
Zobaczyliśmy na boisku nowych zawodników. Jak oni się prezentują? Już wpasowują się w drużynę. Też zobaczyliśmy na boisku świeżych zawodników, którzy przybyli na zgrupowanie dopiero wczoraj i rozegrali kilkanaście, kilkadziesiąt minut. Jak ich trener ocenia?
No trudno ocenić kogoś tak bardzo sprawiedliwie po jednym meczu sparingowym, po tych 45 minutach. Oni muszą z nami być troszeczkę dłużej. My jeszcze w sobotę gramy tutaj na koniec zgrupowania jedną grę kontrolną. Są jednostki treningowe, dlatego myślę, że po tym drugim meczu sparingowym, w którym oni będą brali udział w sobotę, będziemy mogli coś więcej powiedzieć. Natomiast ci zawodnicy, którzy już z nami trenują dłużej, mam tu na myśli Żurka, no to widać, że coraz lepiej wkomponowują się w nasz zespół, w naszą drużynę. Marcin Kuś, no to on od samego przyjścia do nas, można powiedzieć, że już tak wyglądał, jakby z nami od dłuższego czasu trenował. Dawid Nowak, on jest po dość takiej dłuższym okresie przerwy, dlatego jest wprowadzany indywidualnie w mecze. Grał dzisiaj tylko 20 minut z tego względu, że musi stopniowo wchodzić w większy czas rozgrywania spotkań. Do każdego meczu będziemy mu dokładali 10 minut pobytu dłużej na boisku niż to miało miejsce dzisiaj, czyli w najbliższą sobotę to będzie pół godzinki. A tak jak powiedziałem, no, tych pozostałych zawodników musimy dłużej pooglądać, po jednym dniu nie da się nic takiego powiedzieć konkretnego.
Zostało wam jeszcze kilka dni. Na czym się teraz skupicie? Na tych jeszcze bardziej na motoryce, siłowni, czy będziecie bardziej dotleniać się i pracować nad fizycznością jeszcze?
Wszystko to, co pani powiedziała, czyli motoryka, bo po to żeśmy tutaj przyjechali na to zgrupowanie, żeby te cechy motoryczne kształtować i specjalista, jakim jest Piotrek Jankowicz, robi to z zespołem bardzo dobrze. No i oczywiście będziemy mieli tutaj jednostki treningowe, te typowo piłkarskie, w których to jednostkach głównie pracujemy nad taktyką. Ona jest najważniejsza w grze, nad tym, żeby poprawiać to, co nie funkcjonuje najlepiej, doskonalić to, co funkcjonuje dobrze, no i poznawać, wdrażać w naszą grę nowe elementy.